Witam Państwa, Jan Bodakowski. Bardzo Państwu dziękujemy za wspieranie finansowe mediów narodowych. To dzięki tym środkom, które Państwo przesyłają na żółty numer rachunku bankowego, tudzież za pośrednictwem zrzutki, możemy być telewizją Polskich Patriotów, która mówi na bieżąco o tym, co ważnego się dzieje w naszym życiu społeczno-politycznym. Dzisiaj naszym gościem jest pan Oskar Szafarowicz. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Oskarze, prasa donosi, że w tak jakby w, o, tylnymi drzwiami do Polski zostanie wprowadzone homomałżeństwa, homoadopcje i surogacja. Na czym to wszystko ma polegać?
Niestety to jest z jednej strony kolejne złamanie traktatów unijnych, z drugiej właśnie ta, ten napór ideologii lewicowej. Zaczęło się już pod koniec zeszłego roku, kiedy Parlament Europejski przygotował taki projekt rozporządzenia w sprawie, to się nazywa zgodnie z tytulaturą tej regulacji, uznawaniu rodzicielstwa, czy uznawaniu związków rodzinnych w różnych państwach. Chodzi o to, że jeśli w jednym państwie jakieś homomałżeństwo jest uznawane i dodatkowo ma prawo do adopcji dzieci, to w każdym państwie członkowskim Unii Europejskiej będzie musiało mieć dokładnie te same prawa. Czyli jakby ujednolicenie tych światopoglądowych rozwiązań na poziomie Unii Europejskiej i w najbliższym czasie tym rozporządzeniem, które oczywiście zostało przyjęte przez zdominowany przez lewicę Parlament Europejski, ma się zająć Rada Unii Europejskiej. I to jest też bardzo ważna sprawa, ponieważ to wkracza w sferę prawa rodzinnego, czyli sferę takiego, tak,
A zgodnie z, Pols- z traktatami o Unii Europejskiej?
prawo rodzinne jako element też prawa cywilnego szerzej rozumianego jest wyłączną kompetencją państw członkowskich. Czyli tylko poszczególne państwa mają tutaj władztwo. Jeśli jakaś regulacja w to wkracza, musi być zgoda jednomyślna wszystkich państw członkowskich na poziomie Rady Unii Europejskiej. Więc Polska domagała się jeszcze za poprzedniego rządu, konserwatywnego rządu Prawa i Sprawiedliwości, że nawet jak ta sprawa stanie, tu na przykład Polskę reprezentował wiceminister Sebastian Kaleta kilka razy, bo ta sprawa jakby już się pojawiała, ale Polska tutaj twardo rzeczywiście tę kwestię stawiała, no to rzeczywiście wtedy jeszcze się krygowali urzędnicy brukselscy i nie poddawali tego pod głosowanie, no bo wiedzieli, że nie mają tutaj większości tej jednomyślnej. Natomiast teraz próbują już w ogóle obejść te traktaty, uznając, że jest to kwestia społeczna, a nie prawa rodzinnego i że jest to kompetencja dzielona Unii Europejskiej, czyli mogą w to ingerować i chcą to zwykłą większością przeforsować na Radzie Unii Europejskiej, a niestety no, w Polsce się jeszcze o tyle zmieniła sytuacja, że nowy polski rząd jest gorliwie całkowicie za tym. Pan wiceminister Śmiszek, który Polskę reprezentował przez pewien czas, no teraz już się dostał do Europarlamentu, więc ktoś inny pojedzie z Ministerstwa Sprawiedliwości, ale deklarował, że polski rząd jak najbardziej to popiera. Konsekwencją, jeśli by to przyjąć, byłoby wprowadzenie tylnymi drzwiami rzeczywiście do Polski no, małżeństw gejowskich, małżeństw lesbijskich, czy, czy tych związków homo z możliwością, i to jest najgorsze, adopcji dzieci przez te pary. To znaczy polskie sądy na przykład nie mogłyby wtedy blokować mm, takich prób rzeczywiście przyjmowania dzieci przez te pary jednopłciowe, no bo zawsze można by pokazać ten kwit europejski i unijny.
Znaczy by wyglądało tak, że oni sobie jadą tutaj do Berlina, tam biorą ślub, adoptują dzieci, wynajmują e, surogatki, żeby im dzieci urodziły e, i z niemowlakami już sobie wracają do naszego kraju.
Mhm. Mhm. Tak. I to nawet mogłyby być tak naprawdę polskie dzieci, które tylko cała procedura byłaby zarejestrowana w innym państwie. Więc to jest już jakby kuriozum całkowite.
Bo nie ma żadnych problemów z tym, żeby dwóch obywateli Polski wyjechało sobie do Berlina, tam wzięło ślub, e, zaadoptowało dzieci i e, nie ma czegoś tak, takiego, że muszą to robić w Polsce.
Nie. W myśl tych przepisów mogliby to spokojnie robić właśnie za granicą. Czyli jest to całkowite już no, rozszczelnienie systemu. Właśnie też dodatkowo ta kwestia surogacji, to znaczy no, mogliby wynajmować, tak naprawdę, no, handel ludźmi prowadzić, no bo to jest w pewnym sensie, no, byłby handel ludźmi w tym sensie, że kupowaliby sobie, ja mówię bardzo brutalnie, no ale tak to wygląda, kupowaliby sobie dzieci od e, rodzone przez jakieś inne kobiety i no, jest to rzecz skandaliczna i niestety być może już w tym roku zostanie doprowadzona do finiszu i no, jest to nie tylko złamanie traktatów, ale w, jeśli chodzi o polskie warunki, złamanie konstytucji, która jasno przewiduje, że małżeństwo w Polsce to jest związek kobiety i mężczyzny.
Czy w ramach tego, tej zasady, że będziemy musieli przyjąć każdą aberrację, która jest w jakimś prawie Unii Europejskiej, w jakimś kraju Unii Europejskiej przez rządzących lewicowych ekstremistów wprowadzona, nie może się zdarzyć tak, że na przykład jakiś kraj Unii Europejskiej z racji na dużą liczebność populacji imigrantów islamskich wprowadza wielożeństwo zgodne z szariatem i wtedy my w Polsce też byśmy musieli wprowadzić wielożeństwo i na przykład jakieś inne przepisy zgodne z szariatem.
Czy tu się włos jeży na głowie, ale niestety w tym kierunku to zmierza. Znaczy, jeśli wiemy, że nowym hasłem, takim przewodnim, już teraz takim zradykalizowanym nowej, starej przewodniczącej Komisji Europejskiej jest ujednolicanie, czyli całkowita harmonizacja polityk w obrębie Unii Europejskiej. I to jeśli chodzi o kwestię klimatyczną, no wiemy, że to hasło, którym jakby, które forsowała Ursula von der Leyen w zeszłym tygodniu podczas tego przemówienia w Parlamencie Europejskim, jest dziewięćdziesiąt procent redukcji emisji C O dwa do dwa tysiące czterdziestego roku, także zwiększenie polityki migracyjnej, ale właśnie również kwestia nowych traktatów. I w tych traktatach jest jasno sprawa Ujednolicenia, czyli no, zniesienia prawa weta i forsowania tych wszystkich zmian, także ideologicznych, bez zgody poszczególnych państw narodowych, których de facto już by nie było, no bo mielibyśmy takie jedno wielkie superpaństwo. I to krok po kroku taką metodą salami jest już właśnie wprowadzane, tak jak choćby ta kwestia adopcji dzieci przez pary gejowskie, a jeśli te traktaty byłyby przeforsowane, no to ostatecznie nie moglibyśmy już nawet gardłować, że jest, są łamane jakieś przepisy prawne, bo wprost zostałoby to zalegalizowane.
W konsekwencją patologii płynących z Unii Europejskiej, konsekwencją tej absurdalnej, szkodliwej polityki klimatycznej jest wzrost czynszów w spółdzielniach, a także rachunków za wodę.
Dokładnie. No, jeśli chodzi o rachunki za wodę, jest to sprawa o tyle skandaliczna, że warto przypomnieć, dwudziestego czwartego kwietnia bieżącego roku wyszedł na mównicę sejmową pan minister infrastruktury Dariusz Klimczak z P S L u i zarzekał się, powiedział bardzo jasno jedno zdanie. Rząd nie dopuści do żadnych podwyżek cen wody w tym roku.
Przepraszam, powiedział, że rząd nie wprowadzi, a tak naprawdę to nie rząd wprowadza, tylko samorząd.
Tak, przy czym oczywiście pamiętajmy, że rząd mógł to zablokować, to znaczy na mocy znowelizowanej ustawy rząd poprzez spółki Wody Polskiej, którą kontroluje, mógł rzeczywiście to zablokować i dlatego przez ostatnie kilka lat nie było podwyżek cen wody, przez sześć siedem lat, ponieważ w dwa tysiące szesnastym bodaj roku została znowelizowana ustawa właśnie e, o wodach polskich i rząd poprzez tę spółkę mógł blokować samorządom te podwyżki cen wody, które by się właśnie przekładały na wyższe rachunki dla mieszkańców. Ustawa się nie zmieniła, zmieniło się podejście nowego rządu. Rząd nie zastosował tego mechanizmu, nie zablokował, więc samorządy mogły tę cenę podnieść. Średnio to jest w większości samorządów na razie i tak stosunkowo delikatna podwyżka, ale wiemy, że od stycznia będzie kolejna, bo to jest dwadzieścia do trzydziestu procent. Oczywiście są i takie samorządy, jak Police chociażby w Zachodniopomorskim sześćdziesiąt procent, w Warszawie to jest dwadzieścia procent, Wrocław też dwadzieścia parę, tam dwadzieścia kilka procent Rzeszów, trzydzieści pięć procent Białystok, ale wiemy, że te podwyżki będą narastały, od pierwszego stycznia będą kolejne i zobaczmy też, jaki ten mechanizm jest ukryty, jeśli chodzi o cenę energii.
sześćdziesiąt procent.
To znaczy rozbito to na dwie podwyżki. Poprzez tę ustawę szumnie nazwaną bonem energetycznym, ona w gruncie rzeczy polegała tylko na tym, że zamiast jednej gigantycznej podwyżki rozbito to na dwie. Średnio prąd zdrożał od pierwszego lipca o dwadzieścia pięć do trzydziestu procent i dokładnie taka sama podwyżka, dwadzieścia pięć do trzydziestu procent, będzie nas czekała od pierwszego stycznia, czyli kumulatywna to będzie blisko sześćdziesiąt procent dla wszystkich odbiorców indywidualnych, także dla firm, przez co wiele firm się zamyka. Mamy raport Narodowego Banku Polskiego z przedwczoraj bodaj, który pokazuje, że jest katastrofalna kondycja polskich firm, jeśli chodzi o pierwsze półrocze, która się pogarsza głównie przez ceny energii, które zostały przez ten rząd uwolnione od pierwszego stycznia.
Czyli reżim Donalda Tuska konsekwentnie realizuje swoją politykę sabotażu i dywersji, niszczenia polskiej gospodarki, wyzysku takiego w, kolonialnego Polski przez Zachód.
Tak, jeśli słyszymy jednocześnie pana ministra finansów Andrzeja Domańskiego w stacji bardzo przychylnej rządowi koalicji trzynastego grudnia, który mówi, to jest wypowiedź z tego weekendu, że oni są rządem niskich cen. Czy to rząd Donalda Tuska jest rządem niskich cen? To nie wiem, może to oni się nisko cenią, jeśli chodzi o stosunki z Niemcami, bo
Nie, no po prostu możemy kłamać. Pojęcie prawdy przestało mieć jakiekolwiek znaczenie, nie jest to zgodność. My wierzyliśmy, wierzymy w to, że prawda to jest to, co jest zgodność tego, co mówimy, z faktami. Natomiast oni przyjmują zapewne inną definicję prawdy. Dla nich prawda to jest to, co aktualnie sobie wymyślą. Wspomniał Pan o wodach. Czy ta nowelizacja ustawy, która likwiduje, właściwie likwiduje inspekcję wodną, nikt nie będzie już teraz chronił polskiej przyrody, która likwiduje wszelkie inwestycje w ochronę, w budowę kanalizacji, oczyszczalni ścieków na Odrze, to jest właśnie ta ustawa o wodach?
tak, to jest element tej nowelizacji, który jest bardzo szeroki, bo tam co chwila Ministerstwo Infrastruktury, ale także Ministerstwo Klimatu i Środowiska dorzucają kolejne elementy. To jest z jednej strony właśnie to skandaliczne zmniejszenie ochrony polskich rzek, jeśli chodzi o taką taki przyrodniczy aspekt. No i też znowu słyszymy teraz kolejne przypadki pojawiania się śniętych ryb w polskich rzekach na zachodzie Polski, także w Odrze, co ciekawe, i w różnych jej dopływach. I jakoś nie słyszymy tego rwetesu, tego krzyku, że to ktoś celowo...
Bo, bo te ryby teraz są uśmiechnięte, no z zapisu widać,
Tak. Słyszeliśmy tweety Donalda Tuska i czytaliśmy za rządów Prawa i Sprawiedliwości, że PiS jest jak rtęć, że PiS zatruwa polskie rzeki, jest za to odpowiedzialny. Teraz jakoś nie słyszę, żeby te media patrzyły władzy na ręce i oceniały, że to rząd Donalda Tuska no jakoś tam, nie wiem, zakrada się w nocy i dolewa jakieś e, chemikalia do rzek.
tak jak miał, miał to robić PiS.
Tak, natomiast jeszcze zdanie do tej ustawy, to jest oczywiście zmniejszenie właśnie tej ochrony. Można też domniemywać, wiemy, że część polityków obecnej koalicji ma różne związki z branżami odpadu, z branżami właśnie odpowiadającymi za utylizację śmieci. Być może ma to jakiś też związek z zanieczyszczeniem rzek, żeby łatwiej było różne, powiedzmy, nieczystości do tych rzek sprowadzać, ale to są tylko domysły. Natomiast faktem jest, że na pewno ta ochrona będzie mniej szczelna niż do tej pory, więc o wielu sprawach w ogóle nie usłyszymy. No, do tej pory, nawet jeśli były takie przypadki, to słyszeliśmy.
No politycy, politycy Platformy Obywatelskiej mówili, że oni sobie nie wyobrażają, że inspektorzy inspekcji wodnej, którzy będą chodzić i kontrolować to, czy, czy są spuszczane jakieś toksyczne odpady, mogliby nad rzeką nosić broń palną.
No ta władza w ogóle chce rozbroić już nie tylko Polaków, ale także wszystkie służby, więc sobie znaleźli świetny pretekst. No, jeśli nie pozwalali policji, funkcjonariuszom Straży Granicznej, żołnierzom używać broni na granicy polsko-białoruskiej, a nawet powoływali zespoły, żeby tych żołnierzy rzeczywiście karały i no, żeby te zespoły stawiały jakieś zarzuty polskim obrońcom granic, no to tak samo broń należy, broń należy pozbawić tych no, inspektorów, którzy by chronili czystość i jakby pewien szacunek dla środowiska, jeśli chodzi o rzeki, ale w tej ustawie jest jeszcze zaszyta bardzo niebezpieczna rzecz, bo ona się wprost odnosi głównie do jednej polskiej rzeki, do Odry. Ta nowelizacja, tak jak mówię, ona ma wiele aspektów. Zdjęte jest kilkadziesiąt kluczowych inwestycji, które zostały zapisane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, które miały w dużym skrócie sprawić, żeby Odra była użeglowniona, żeby można było nią prowadzić transport czysty, ekologiczny i też ekonomicznie korzystny dla Polski, ale także, żeby można było rozbudować port kontenerowy w Świnoujściu, bardzo ważny, jeśli chodzi o no, dalej transport tych towarów, no tak naprawdę po całej Europie i na całym świecie, drogą najpierw morską, później, znaczy najpierw rzeczną, później morską. Więc ten port kontenerowy ma no, nie być rozbudowywany. Wiemy, że jest też z drugiej strony inicjatywa, żeby tam zbudować Park Narodowy Dolnej Odry, czyli już całkowicie uniemożliwić jakieś inwestycje infrastrukturalne, a w tej ustawie zamiast tych kilkudziesięciu inwestycji jest zapis, że ma być rekultywacja środowiska naturalnego, rewitalizacja zasobów przyrodniczych, czyli tak naprawdę mamy utrzymywać tam jakieś no, zarośla, jakieś no, nieuporządkowane tereny.
Mamy, mamy niszczyć wały przeciwpowodziowe i
Tak, to jest kolejne też niebezpieczeństwo, czyli będzie, no niestety ryzyko powodziowe na tych terenach będzie większe. Nie będzie także umacniania tych wałów, nie będzie właśnie użeglownienia. No to jest po prostu niesamowite, że w momencie, kiedy Niemcy, to jest akurat są dane Eurostatu unijnego, poprzez transport rzeczny jakby przekierowują sto razy więcej towarów niż na przykład Polska.
już nie mówiąc o tym, że po prostu transport rzeczny jest tańszy od transportu kołowego, transportu kolejowego, a i mniej zużywa się paliwa, czyli mniej jest bardziej bezpieczniejszy dla środowiska.
No tu jakoś ekolodzy nie protestują, a wręcz gorliwie podążają w tym kierunku.
Trudno się dziwić, duża część tych organizacji była finansowana z Niemiec, więc nie gryzie się ręki, która karmi.
A przez Niemcy, to znaczy Rosję, no. Rosja też do, dosypywała, wiemy, osiemdziesiąt dwa miliony euro dla ekoaktywistów niemieckich, a Niemcy dorzucały. No i rzeczywiście te, ci aktywiści dzisiaj no, krecią robotę wykonują na terytorium Polski.
Została nam minutka. Szokująca sprawa, która pokazuje jak niszczy się fundamenty państwa polskiego. Sędzia z Pragi nie uznaje wyroków Sądu Najwyższego.
Tak, to znaczy rewolucja i proces demontażu demokratycznego państwa prawa, takiego no, gwałcenia po prostu demokratycznych, konstytucyjnych reguł ustrojowych, przyspiesza już do tego stopnia, że pani sędzia Sądu Rejonowego dla Warszawy Pragi, zresztą sympatyzująca z Iustitią, czyli z tym stowarzyszeniem, a de facto z partią polityczną antypisowską, uznała, że nie będzie respektowała wyroku Sądu Najwyższego, ponieważ trzech sędziów, którzy brali udział w wydaniu tego postanowienia, de facto wyroku, to są tak zwani neosędziowie. Ona uważa, że zostali niewłaściwie rekomendowani przez Krajową Radę Sądownictwa, a później powołani przez prezydenta Rzeczpospolitej. Ona nie uznaje ich i nie uznaje żadnego wyroku, który spod ich pióra wyszedł. No to już jest anarchia i takie warcholstwo po prostu czystej wody, no jak w, nie przymierzając jakieś zajazdy szlacheckie w osiemnastym wieku. No po prostu no, nie da się w ogóle tego opisać.
Fundament sądownictwa jest jednym z podstawowych fundamentów istnienia nowoczesnego państwa. Jeżeli ono przestanie działać, jeżeli sędziowie nie będą przestrzegać konstytucji, ustaw, kodeksów, wyroków, jakiejś hierarchii, to wszystko do, doprowadzi do upadku tej, tego, tej dziedziny. A w konstytucji.
I do upadku państwa, bo tak naprawdę wszystkie nasze sprawy będą zagrożone. Znaczy możemy iść do sądu, otrzymać jakiś wyrok, a następnie w sądzie apelacyjnym w drugiej instancji usłyszeć, że na przykład ten wyrok nie obowiązuje, bo jakiś tak zwany neosędzia go wydał. Zresztą neosędzia to, to w ogóle jest kłamliwe pojęcie, bo Krajowa Rada Sądownictwa jest właśnie konstytucyjna dopiero od kilku lat.
No ale powiedzmy sobie, że, że znając, znając te rzeczy kilka będzie można po prostu sobie jedni sędziowie drugich nie będą uznawać. Panie Oskarze, nasz czas się skończył. Bardzo dziękuję panu za tą rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Państwu też dziękujemy i zachęcamy Państwa do wspierania finansowego mediów narodowych. To dzięki tym środkom, które Państwo przekazują na żółty numer rachunku bankowego, tudzież za pośrednictwem zrzutki. Możemy być telewizją polskich patriotów i mówić o tym wszystkim, co jest istotne dla Polski i Polaków. Żegna się z Państwem Jan Bodakowski.